Dzień dobry, dzień dobry. Jakie to są miłe kotki. Nie macie pojęcia. Jakie milusie śliczne. Jakie kochane. Hmm. Cześć, słoneczko. Cześć. Hmm. Bardzo miłe koteczki. <laughs> Cześć, malutki. Jak ty się popisujesz? Co tam słychać u was? Wszystko dobrze? Chyba tak, prawda? Zaraz zobaczymy, jakie kubki. Damy wam troszeczkę motylki, może się pobawicie. Och, jaki ten jest miły kot, mówię wam. Jaki milusi. Dobrze, to damy motylki, ciotka będzie sprzątać. O! Ej, dobra, kochane moje kociaczki, dobra, dobra, chodźcie, dostaniecie, chodźcie tutaj. Będziecie razem jeść z jednej miseczki, dacie radę? Czy dać wam dwie? <laughs> Nie ma maluszków, tak? Nie ma drzewiaczków, są za to, są za to chłopaczki po prostu. Chłopaczki. To się naprawdę dobrze poskładało, że oni mogli tutaj zostać sami. Nie wiem, gdzie jest nasza Gajunia. Będę ją zaraz szukać. Tak. Przyniosę, przyniosę im wodę, a one sobie będą wcinać. Ale żeby nie przedłużać filmiku, to go na razie wyłączę. Pięknie wcinają. Oni są cudowni, te chłopaki. Po prostu chłopaki. I tyle. Przemiłe kotki, słuchajcie, przemiłe. Takie kochane, a ten czarno-biały to jest w ogóle przylepka. Ale czarnuszek też jest bardzo miły. Zostawię, słuchajcie, na nich nastawioną kamerkę i idę szukać, szukać Gai, ponieważ Gaja po prostu zniknęła. Wierzcie mi, że nie ma jej w kocim pokoju. Po prostu jej nie ma. I to jest naprawdę dość dziwne, bo tak, skoro nie ma jej pod łóżkiem, skoro nie ma jej w pudle i nic tu nie burczy nawet, jak podchodzę, bo ona jednak się zdradza tym, że burczy. Nie ma jej tutaj.
Ani tutaj, ani oczywiście w tunelu. Ja jeszcze raz zobaczę pod łóżko, żeby nie było, że szukam, a ona tam jest. Nie, ale, ale absolutnie jej tam nie ma. Czyli tu mamy tą część pokoju załatwioną, no bo co, niemożliwe. Tutaj przecież wszystko widzę, tu wszystko widzę. No jest to po prostu niemożliwe. Tu nie ma, teraz patrzymy tu. No już ryzykuję i rękę wsadzam w różne miejsca, ale nie, bo ona by burczała. Chodź, malutki. Chodź, maluteńki. Zobacz, jaka fajna zabaweczka tu jest. No zobacz. No takie one, takie są kochane kidulce. No są piękne, naprawdę. Podobno była taka sprawa, że jakaś pani wzięła i je i chciała jednego, a, a drugiego miała trzymać do adopcji. Ale się okazało, że one są tak nierozłączne, wszystko robią razem. Razem się załatwiają w kuwetce, razem jedzą, razem śpią, razem się bawią, że nie było mowy, żeby oddzielić, a pani no nie mogła mieć jeszcze jednego kota, już ma kilka, więc wróciły. No i taką mają historię. Znaczy to jest część historii. Ale Gai, słuchajcie, nie ma. Ja tak, przejrzałam na górze tutaj, nie, ten, tutaj całą szafę przejrzałam, ale widocznie niedokładnie, bo to jest jedyne miejsce, gdzie ona może być. Jeszcze raz tu przejrzę. Ale tu też wszystko widać tak naprawdę. Gajunia. No to jest cyrk po prostu na kółkach. Cyrk na kółkach, nie ma kota. A jesteś tu jednak. No cześć. Cześć, kochanie. Ja ci tylko jeść chciałam dać, wiesz, absolutnie nie chcę cię brać teraz, bo nie mam czasu na to. Tylko się troszkę przestraszyłam, wiesz, że ciebie nie ma. Już ci dam jedzonko, dobra. Jest, słuchajcie, siedzi w takim, w tej budce takiej but-, butowej.
Pokażemy może. O, ja już tam zaglądałam, ale tak się zakopała, słuchajcie, że nie sposób ją zobaczyć. O, tu siedzi w takiej, takiej budce. Czy to w ogóle coś widać? No widzicie, no tylko, tylko przez to, że się odezwała. No jest tam, nie? Dobra, ja jej dziś teraz nie zaczepiam, ale niech sobie tam ma swój, swoje miejsce. No tak. Jeszcze minutkę na was. Niech się ludzie napatrzą na piękne koteczki, od razu będą mieli lepszy dzień. A ja dam Julce jedzonko tam blisko, żeby miała. A wy jak będziecie chciały, to jeszcze macie tu odrobinkę. Dobrze, ty też się już tak fajnie o mnie ocierasz? Czarnuszku kochany? Czarnuszko mój kochany, tak. Proszę go nie. Proszę, słoneczko, tu masz, tu masz jedzonko, widzisz? O, będziesz jadł. Dobra. Te wszystkie koty znalezione. Dobra, kochane moje. Bo ja jak się zabiorę teraz, wiecie, za różne rzeczy, to jeszcze mam szansę wszystko, ze wszystkim zdążyć. Więc się z wami żegnam. Pa, pa, pa.